Chociaż oficjalnie nie mianowałabym się pełnoprawną jesieniarą, to bezsprzecznie uważam, że właśnie jesienią Korea jest najpiękniejsza. Optymalna temperatura, magia ciepłych kolorów na drzewach i koreańskie street foodowe przekąski, które idealnie rozgrzewają wrześkie wieczory. Łatwo się w tym zatracić, ale nie zapominajmy, by być na bieżąco z wydarzeniami minionego miesiąca z Półwyspu Koreańskiego. Zapraszam na październikową dawkę K-newsów. Yorobun, annyeonghaseyo, mam na imię Ewa i witam Was na kanale K-shock. 2 dni po moich urodzinach swoje święto obchodził Hangul, czyli koreański alfabet. 9 października jest z tej okazji dniem wolnym od pracy. Przez wielu mylnie nazywany chińskimi krzaczkami czy też azjatyckimi hieroglifami, Hangul powstał pod przewodnictwem króla Sejonga w 1443 roku. Miał on zwalczyć analfabetyzm na Półwyspie Koreańskim, wypierając tym samym stosowane tam dotychczas znaki chińskie. Przywołując w pamięci ilość poprawek egzaminów na studiach sprawdzających znajomość chińskich znaków, obstawiam, że gdybym urodziła się przed XV wiekiem na terenach dzisiejszej Korei, też byłabym analfabetką. Hangul natomiast jest alfabetem fonetycznym, co oznacza, że każda jego litera reprezentuje jedną głoskę, co oczywiście sprawia, że jest on prostszy do opanowania niż fizyka bądź chemia na poziomie szkoły podstawowej. Dawniej bowiem mówiono, że mądry człowiek nauczy się go w jeden poranek, niemądry zaś będzie potrzebował na to 10 dni. Jeśli więc podejmiecie się tego wyzwania, nie bądźcie dla siebie zbyt surowi. Wszyscy doskonale wiemy, że czas upływa rano 5 razy szybciej niż normalnie. Na zachętę dodam jedynie, że tak jak niegdyś graficy Disneya, szkicując ikoniczne już postaci, obserwowali modeli w ruchu, tak też twórcy Hangula kreślili litery, bazując na wyglądzie organów mowy w momencie wypowiadania poszczególnych głosek. Sprawa wydaje się wręcz banalna i nie pozostaje Wam nic innego, jak dać mu szansę. A tak właściwie to sobie. Aha, i jeszcze jedno. Poza swoim świętem Hangul doczekał się również własnego muzeum, które koniecznie należy odwiedzić, będąc w Seulu. Nie zapomnijcie o sklepiku z pamiątkami. Zakładam, że oglądaliście mój ostatni film o Haenyeo, czyli koreańskich syrenach. Ale czy widziała go również pierwsza dama Korei Południowej Kim Keon-hee? Bowiem spotkała się ona w ostatnim czasie z niewielką grupą Haenyeo. Wydarzenie miało miejsce nigdzie indziej, jak na południowo-koreańskiej wyspie Jeju.
Kim Kon-hee okazała im szacunek i wyraziła ogromną wdzięczność za podtrzymywanie tradycji, jaką są ich unikatowe na skalę światową podwodne połowy, pomimo niezwykle trudnych warunków. W spotkaniu wzięła udział naprawdę niewielka grupa Haenyeo, bowiem było ich zaledwie 10. Selekcja była więc jeszcze bardziej rygorystyczna niż w najlepszych warszawskich klubach. Na koniec dodam jedynie, oczywiście nie wypominając nikomu wieku, że Kim Kon-hee ma 51 lat, a chyba wszyscy zgodzimy się co do tego, że śmiało dalibyśmy jej dwójkę z przodu. Też tak chcę. Czy przekraczając próg parków rozrywki macie jakiekolwiek obawy? Ja mam. Mnóstwo. Na przykład taką, że kiedy będę jechała jednym z rollercoasterów, co jest już ewidentnie przejawem masochizmu, wszystko nagle się zatrzyma i utknę w wagoniku zawieszona do góry nogami. Sądzicie, że to niemożliwe? Koreańczycy w takim razie po raz kolejny udowodnili, że nie ma dla nich rzeczy niemożliwych, bowiem w parku rozrywki w południowo-koreańskim mieście Gyeongju kolejka górska zatrzymała się w połowie drogi, zapewniając tym samym 22 osobom doświadczenie, które można by nazwać snem nietoperza. Pechowcy, o których mowa, utknęli do góry nogami na około 20 minut, wisząc 55 metrów nad ziemią. Na szczęście nikomu nic się nie stało, a według oficjalnych wyjaśnień kolejka zatrzymała się na skutek zadziałania czujnika bezpieczeństwa i jest w pełni bezpieczna. I w sumie to nawet nie można powiedzieć, że takie sytuacje zdarzają się raz na 100 lat, bo owy rollercoaster wywinął identyczną akcję w lipcu ubiegłego roku. I już mi nikt nigdy nie wmówi podczas wizyty w parku rozrywki, że przesadzam. Ale czy tak właściwie to ja się jeszcze kiedyś tam dam wyciągnąć? 24 października grupa czterech Koreańczyków z północy przekroczyła międzykoreańską granicę morską na Morzu Wschodnim, zwanym również Morzem Japońskim. Południowo-koreańska Straż Wybrzeża namierzyła o 7 rano drewnianą łódź, na której znajdowały się 3 kobiety i jeden mężczyzna. Ich tożsamość nie została jeszcze ujawniona. Południowo-koreańskie wojsko we współpracy ze Strażą Przybrzeżną przejęło grupę uchodźców na morzu niedaleko miasta Sokcho w prowincji Gangwon. Zazwyczaj Koreańczycy z północy uciekają z KRLD przez Chiny bądź kraje południowo-wschodniej Azji. Naprawdę rzadko kiedy zdarza się, by ktoś próbował przekroczyć silnie strzeżoną granicę pomiędzy obiema Koreami.
Według danych przedstawianych przez Narodową Służbę Wywiadu, w pierwszych 7 miesiącach tego roku w Korei Północnej zmarło z głodu 240 osób, a to dwukrotnie więcej niż średnia z ostatnich 5 lat. Jeśli wspomniana czwórka namierzona na łodzi po przesłuchaniach faktycznie okaże się uchodźcami z północy, będzie to w tym roku drugi przypadek ucieczki Koreańczyków z kraju Kimów drogą morską. 8 października, czyli dokładnie pomiędzy moimi urodzinami i Dniem Hangyla, zakończyły się 19. Igrzyska Azjatyckie, których tym razem gospodarzem były Chiny. Wydarzenie organizowane jest co 4 lata i rywalizowali w nim zawodnicy z 45 azjatyckich państw. Co ciekawe, podczas tej największej imprezy sportowej w Azji po raz pierwszy na arenę wkroczył e-sport. W turnieju pojawiły się takie tytuły jak Dota 2, Street Fighter V czy też Honor of Kings. Najwięcej, bo aż 4 złote medale trafiły do gospodarzy wydarzenia, a drugie miejsce na podium przypadło reprezentacji Korei Południowej, która zdobyła 2 złota. Stawka była jednak wyższa niż mogłoby się wydawać. Nagrodzeni południowo-koreańscy zawodnicy mogą liczyć na zwolnienie z obowiązku odbycia służby wojskowej. Coś, co było nieosiągalne nawet dla chłopaków z BTS. Reprezentanci Korei Południowej zdobyli łącznie we wszystkich dyscyplinach 190 medali, w tym 42 złote, plasując się tym samym na trzecim miejscu. Pierwsze miejsce na podium należało do gospodarzy, a drugie do Japończyków. Koreańczycy nie oddali wygranej w takich dyscyplinach jak szermierka, taekwondo i łucznictwo, co w sumie nie powinno nikogo dziwić. Gratulacje! Jeśli chodzi o październikową porcję K-newsów, to by było na tyle. Obstawiam, że kolejna będzie już przykryta szronem. Jeśli więc chcecie być na bieżąco i towarzyszyć mi podczas kolejnych, tym razem jesiennych spacerów po Korei, to nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału, a i włączenie powiadomień może okazać się całkiem wygodnym rozwiązaniem. Natomiast na literackie wieczory pod kocem polecam gorącą herbatę z cytryną i moją książkę K-shock – Korea inaczej. Upolujecie ją na stronie www.kshock.pl oraz na Allegro. Trzymajcie się ciepło. Street Fighter. Street Fighter.